Siemano, widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense i dzisiaj otwieramy ponownie jeden Injured Crate i dzisiaj pozdrawiam cię w ogóle Twins 637 na odcinku. Dzięki za to 7, 19 gemów i Laser Cameraman Kara. Te 17 gemów, 19 gemów było mi, widzowie, potrzebne po to, żeby kupić Injured Crate'a. A więc kupimy, widzowie, pyk, kupujemy. Wszyscy za mną idą. XD, dobra. Dobra, wszyscy gotowi. Cała armia się zebrała moich widzów. No i mamy, widzowie, Injured Crate. Wraz z walentynkowymi crate'ami. A więc uwaga, widzowie, otwieramy. Pyk. Dajcie łapkę w górę, to dostanie Hyper UTS. Toxic Upgraded Titan, no kurde. Cieszę się, ale fajnie by było Hyperka dropnąć, ale szkoda. Toxic. Napiszę im, że Toxic, ale fajnie, widzowie, bo mamy teraz dwa toksiki, nie trzy, bo jednego wytradowałem za gemy. Lepiej niż Saw. No tak. No, więc <laughs> dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. W miarę git, bo Toksika dropnęło. I widzimy się w następnych odcinkach. Siema.